Dzień dobry, kochani. Dziś parę słów na temat służby kobiet. Prawdopodobnie w Kościele jest wiele kobiet, które odczuwają pewnego rodzaju rozbieżność między talentami, które mają i powołaniem, które odczuwają, a strukturami Kościoła i ograniczeniami, które te struktury narzucają. I może nam się wydawać, że dyskusja o służbie kobiet jest związana ze zmianami społeczno-kulturowymi, które miały miejsce w poprzednim wieku, szczególnie z feminizmem. Natomiast jeżeli uczciwie popatrzymy na historię Kościoła, na historię przebudzeń i powstawania różnego rodzaju ruchów religijnych związanych ze szczególnym działaniem Ducha Świętego, wszędzie tam Duch Święty wyposażał kobiety w niesamowite dary. I wszędzie tam było to związane z postulatami wolności i równości w służbie. Tak jakby Pan Bóg ciągle na nowo przypominał Kościołowi, że nierówność wynikająca z upadku w grzech w Jezusie Chrystusie została całkowicie zniesiona. I jak czytamy w liście do Galacjan, nie ma już Żyda ani poganina, nie ma niewolnika, nie ma wolnego, nie ma kobiety, nie ma mężczyzny. Wszyscy jesteśmy jedno w Jezusie Chrystusie. I wszędzie tam, gdzie działa Duch Święty, jest wolność i Kościół czerpie z obdarowania kobiet. Wszędzie tam, gdzie wchodzi struktura i religia, pojawia się ograniczenie i dyskryminacja czy nierówność. Chcemy być Kościołem, który jest posłuszny Duchowi Świętemu, który rozpoznaje obdarowania i wyposaża także kobiety do służby.